Witajcie. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam swoją nową zajawkę, jaką są karty tarota. Zabawę z tarotem postanowiłam zacząć od zamówienia sobie przepięknej, kolorowej talii Ciro Marchettiego. Ten artysta namalował kilka talii. Ja wybrałam sobie właśnie taką talię Boski Tarot i zaczynając chciałabym pokazać Wam, co możecie dostać, zamawiając cały taki zestaw. Ja już go wcześniej rozpakowałam, więc zabawa ta będzie trochę szybsza. Dobra, więc tu jest pudełko. W pudełku otrzymujecie książkę z opisem, dosyć szczegółowym opisem kart, więc warto jest zamówić taki zestaw, przy czym ważne jest to, żeby posiadać książkę, która jest specjalnie napisana do talii, ponieważ te przedstawienia kart różnią się w różnych taliach i również może przez to różnić się znaczenie tych kart w zależności od tego, jak zostały namalowane. Także ważne jest, żeby wiedzieć, co artysta miał na myśli, przedstawiając daną kartę w taki, a nie inny sposób. I tutaj w opisach jest komentarz i artysty, i także paru jeszcze współpracujących z nich osób, i każdy z nich tłumaczy, jak widzi daną kartę. Więc to zapoznanie się z tymi odczuciami jest bardzo ciekawe. Dobra, więc tu jest książka. W środku mamy również woreczek, żeby móc sobie ładnie przechowywać te karty. I tu są same karty. Tu była jeszcze taka informacja o tym, że ze względu na istniejące złudzenia te karty się mogą sklejać i rzeczywiście tak było, ale ponieważ ja już je dokładnie przeglądałam, to one już sklejone nie są. I teraz zobaczcie. Przepiękne, przepiękne kolory. Także niezależnie od tego, co kto myśli o tarocie, czy go lubi, czy nie lubi, <laughs> to sama zabawa z tymi kartami, samo zapoznawanie się z ich znaczeniami, oglądanie tych pięknych obrazów dla mnie było niesamowitą przygodą. Dobrze, to teraz pokażę Wam po kolei wszystkie te karty z talii Boski Tarot Dziedzictwo Zaginionej Cywilizacji, namalowane przez Ciro Marchettiego. Książkę sobie już odłożę. Zaczniemy od Wielkich Arkan. To jest karta Głupca, karta Maga, Arcykapłanka, Cesarzowa, Cesarz, Wiara, Kochankowie, Rydwan, Karta Mocy, Pustelnik, Koło Fortuny, Sprawiedliwość, Wisielec, Śmierć i Odrodzenie, Umiarkowanie, Diabeł, Wieża, Gwiazda, Księżyc, Słońce, Sąd Ostateczny i Karta Świata. Dobrze, więc teraz pokażę Wam arkana małe z tej talii tarota. One są podzielone, jak w każdym tarocie, podzielone są na cztery dwory, cztery żywioły. Pierwszy z nich to jest żywioł ognia. To są buławy i to jest energia do działania, siła. Drugie to są kielichy i to są emocje reprezentowane przez żywioł wody. Tutaj mamy miecze, to jest żywioł powietrza i to są myśli. I czwarte to są denary, to jest żywioł ziemi i to jest świat materii. Więc zaczniemy sobie od żywiołu ognia, czyli buławy. Pierwszy as reprezentuje dar od świata, który dostajemy, czyli to jest taka nasza moc. A kolejne karty pokazują, co my możemy z tą mocą zrobić. Więc pokażę je Wam teraz wszystkie po kolei. Czyli as buław, dwójka, trójka, Czwórka, piątka, piątka. Ta energia działania czasami prowadzi do walki. Szóstka, także i do zwycięstwa. Siódemka, ale potem trzeba obronić swoje zwycięstwo. Ósemka, wiele różnych możliwości. Dziewiątka, chwilowe załamanie w swojej walce. Dziesiątka, totalne przeciążenie. I karty dworskie. Paź, rycerz, królowa i król. I teraz mamy wodę, emocje, czyli tak samo dar. To są uczucia. To jest karta miłości. Trójka, świętowanie. Czwórka, znudzenie. Piątka, to już jest poważny kryzys. Szóstka, marzenia, wspomnienia, bardziej wspomnienia. Siódemka, znowu wiele możliwości. Ósemka, wybranie nowej drogi. Dziewiątka, obfitość. Dziesiątka, życie rodzinne. I tak samo. Paź, rycerz, królowa i król. I teraz miecze, myśli. To są najbardziej zimne i takie najmniej przyjemne karty. Jak sami możecie zobaczyć. Trójka, złamane serce.
Czwórka, konieczność odpoczynku. Piątka, walka, niekoniecznie dająca taką satysfakcję jak ta, która była w buławach. Szóstka, znowu konieczność wybrania jakiejś nowej drogi. Siódemka, to już jest kradzież. Ósemka, zniewolenie przez własne myśli i ograniczenia. To już są bezsenne noce, depresja. I dziesiątka, totalne już pokonanie przez własne myśli. I tak samo paź, rycerz, królowa, król. I na koniec denary. To już są bardziej ciepłe karty związane z ziemią, dobrobytem. Tak samo mamy tutaj asa denarów, dwójkę, trójka związana z pracą, czwórka. No tu jest akurat nadmierne przywiązanie do materii. Piątka. Tu jest brak tej materii. Szóstka to jest dar od kogoś, kto dzieli się swoją materią. Siódemka. Oczekiwania na plony. Ósemka. To jest też praca bardziej wyspecjalizowana. Dziewiątka. No widzicie, tu już jest obfitość. Dziesiątka. To już jest cały skarb. I tak samo paź, rycerz, królowa i król. Tak naprawdę jeszcze nie wiem, jak będę wykorzystywać te karty, ale powiem Wam, że po prostu sama podróż przez te obrazy i ich znaczenia jest naprawdę niesamowitą przygodą i póki co to jestem zafascynowana. Czytam sobie właśnie, co te karty znaczą, jakiego typu emocje przedstawiają. Patrzę sobie na te obrazy i naprawdę czuję się Czuję się, jakby to była jakaś niesamowita podróż. W kolejnych filmach myślę, że poopowiadam Wam więcej na temat tych kart. No na razie tylko chciałam Wam pokazać, jak piękny i kolorowy może być tarot. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia.